Ponad 77 tysięcy złotych udało się zebrać podczas 31. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Praszce. Jest to kolejna ogromna suma uzbierana dla WOŚP.
To, co jest bardzo ważne, wszyscy, którzy są teraz w sztabie, tak naprawdę to są nasze dzieci, które żeśmy sobie wychowali, które żeśmy uczyli przez te wszystkie lata i oni teraz grają. Natomiast nowi wolontariusze, ci, którzy są z puszkami, to też są i nasi uczniowie, i ci już, którzy wyszli z murów tej szkoły.
Mieszkańcy całej gminy zaangażowali się w działania wolontariackie. Przez cały dzień prowadzone były zbiórki zarówno w mieście, jak i w sołectwach.
Patrząc na naszych mieszkańców, to nie tylko dzień dzisiejszy, bo społeczeństwo Praszki uważam, że jest bardzo oddane w różnych akcjach, a szczególnie to ma odzwierciedlenie, jak jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Ja po prostu lubię pomagać ludziom. Jestem z tym WOŚP-em już od dziecka, bo moi rodzice zawsze mnie zabierali właśnie do sztabu WOŚP. Więc po prostu jak już byłam coraz to starsza, to stwierdziłam, że po prostu chcę pomagać i chcę zostać tym wolontariuszem. Myślę, że młodych ludzi po prostu właśnie ta pomoc tutaj tak zachęca. To, że możemy pomóc komuś, to, że pomagamy dużej grupie osób tak naprawdę.
No gram dalej, no. Gramy od samego początku. Nic z tego nie mamy, mamy tylko jedno. Radość, że można pomóc, w jakiś sposób pomóc. Doszliśmy do tego punktu, że Jurek mówił, że no bez Praszki nie ma wielkiej orkiestry.
Niedzielny finał w gminie Praszka obfitował w ciekawy program artystyczny, a organizatorzy zadbali o wszystkich, zarówno tych małych, jak i dużych.
Mamy bardzo bogaty program. Oprócz tego cały czas mamy atrakcje. Atrakcje typu animacja dla dzieci, krwiodawstwo, prawda? Mamy sanepid, mamy przewóz sportowo luksusowymi samochodami, mamy tresurę psów. No multum, multum różnych atrakcji.
Do wspólnego grania nie trzeba było namawiać także mieszkańców, dla których idea WOŚP-u stała się już tradycją, a zakupiony sprzęt darem losu.
My korzystaliśmy z tego sprzętu, który orkiestra kupuje. Dzieci miały badany słuch po porodzie i dlatego cały czas wspieramy, bo uważamy, że to jest ważne.
Pamiętam, jak byłam dzieckiem, no to leżałam też na tym sprzęcie, także wiem, jak to jest.
WOŚP to nie tylko sama zbiórka. Inicjatywa pobudza do działania, integruje i daje radość z dzielenia się dobrem.